Nigdy. Nigdy. nigdy, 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 Nie kupię nigdy, nigdy, że nigdy, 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 kupię tego telefonu. nigdy, nie nigdy, nigdy, Zabawne jak bardzo lubimy się szufladkować i to nawet w tak prozaicznej kwestii jak telefon. Jeden nigdy nie wróci do Androida, drugi nigdy nie kupi iPhone'a, a jeszcze kolejny powie, że nigdy nie pojedzie na urlop do Władysławowa. Oj, życie lubi takie mocne deklaracje, oj lubi. Ja też składałem podobne, że nigdy nie kupię iPhone'a w rozmiarze max, bo to przecież telefon absurdalnie duży. No więc życie przyszło też po mnie. To jak dotychczas największy smartfon, jaki pojawił się na tym kanale. Telefon, do którego anatomicznie nie dorosłem. Telefon, do którego dalej się adaptuję. Od razu uprzedzam Was. To nie będzie pełna recenzja, bo w ostatnim czasie intensywnie korzystałem z iPhone'a 11, o którym film wpadł niedawno na kanał i dopiero niedawno, intensywniej zacząłem korzystać właśnie z dzisiejszego bohatera. Na przygotowanie pełnego materiału potrzebuję zatem jeszcze chwili, by na spokojnie poobcować z tym telefonem i wyciągnąć sensowne wnioski, Dlatego proszę Was o cierpliwość. Dziś skupię się na moich pierwszych odczuciach, gdyż przez ostatnie lata korzystałem z telefonów o przekątnej nie większej niż 6,1 cala i niech ta perspektywa stanowi bazę dla tego filmu. I jeszcze jedno. Nigdy nie dam suba kanałowi Twoja Rzecz. Tego, moi drodzy, akurat nie chcę słyszeć. Jak tak przyjrzałem moje ostatnie filmy, to wyszło mi, że... Od naprawdę długiego czasu non stop na te baterie w iPhone'ach narzekam. Palenie na stosie zaczęło się od 14 Pro. Potem zaskakująco źle na starcie radziła sobie również bateria w 15 Pro. I w zasadzie dopiero zwykła 15 dała trochę tlenu w tej kwestii. Sytuacja ustabilizowała się dopiero po grudniowej aktualizacji iOS, Choć umówmy się, że mówimy bardziej o ratowaniu twarzy przez producenta, skoro flagowie za ponad 6000 zł, dopiero po trzech miesiącach od premiery jest w stanie wytrzymać względnie cały intensywny dzień. I nie przegrzewać się przy tym w totalnie przypadkowych sytuacjach. I tak podsumowując te doświadczenia z dwóch ostatnich generacji iPhone'ów, doszedłem do jakże subiektywnego wniosku, że modele Pro w normalnych rozmiarach już nie do końca mogę traktować jako wiarygodne narzędzia pracy. Przynajmniej ja poczułem się zepchnięty do tytułowego narożnika, bo przy moim wydawałoby się jak najbardziej normalnym sposobie korzystania z telefonu. Procentów w drugiej połowie dnia często już brakowało. Ten stan ciągłej energetycznej walki utrzymuje się co najmniej od roku, a bateria zaprzątała zdecydowanie zbyt wiele mojej uwagi. Przypomnę, że elektronika jest dla nas, a nie my dla elektroniki. To doprowadziło do sytuacji, w której moje nigdy powiedziane kiedyś Maxowi musiało się zdezaktualizować. No więc, zaprzeczając tym swoim śmiesznym postanowieniom, stwierdziłem, że jeśli nie sprawdzę 15 Pro Maxa w swoich warunkach, to nie dowiem się, z czym się ten telefon je. A moje hipotetyczne twierdzenia, że to telefon za duży, za ciężki i absurdalny, pozostaną chaotycznym pokrzykiwaniem gościa, który wypowiada się na temat urządzenia, o którym jedynie słyszał, ale nie korzystał z niego. No więc teraz mówię, jak jest, bo wreszcie mogę. Już teraz widzę, na czym skupi się ten materiał, że będzie bardziej o ergonomii niż o technikaliach i z góry przepraszam panie, bo ta perspektywa będzie mocno męska. Wy natomiast macie łatwiej, bo korzystacie z torebek. Większość potencjalnych kupców boi się rozmiaru Maxa. Standardowe znaki i zapytania kręcą się wokół tego, czy zmieści się do kieszeni spodni, jak będzie leżał w dłoni, czy można na nim swobodnie pisać jedną ręką, czy, co interesowało mnie szczególnie, na ile dobra jest bateria. W tym roku doszedł jeszcze temat teleobiektywu z większym zbliżeniem. I tu też wielu z Was zastanawia się, na ile to jest warte dopłaty. Zacznę od rozmiaru, bo jest lepiej niż myślałem, a wierzcie mi, że w przypadku elektroniki użytkowej należy do rozkwiniaczy z dziedziny ergonomii. W poprzednich filmach śmiałem się, że będę musiał wymienić wszystkie spodnie, a tymczasem większość okazała się bardziej made for iPhone niż myślałem. Największy iPhone nie tylko normalnie mieści się u mnie w zdecydowanej większości długich spodni, ale pozwala też normalnie siadać bez poczucia, że telefon wysunie się, lub w drugą stronę zdeformuje od nacisku. Tu wiele zależeć będzie od Waszej garderoby. Ja ubieram się w fasonach raczej takich regular, i w tym wypadku jest ok. Pamiętajcie jednak, że przyjdzie lato, pojawi się u was lżejszy outfit, krótkie spodenki i tu już moje ciuchy pasują tak 50 na 50. Dosiadania OK, ale kieszenie są w takich spodniach zazwyczaj płytsze, a Max lubi zapuścić żurawia, żeby sprawdzić co na zewnątrz. Sprawdziłem nawet ulubioną sportową nerkę na telefon, którą zabieram na każdy jogging i max też się tam bez problemu zmieścił. Mówię o tym, by dać Wam pewien przykład, na co zwracać uwagę, a to często naprawdę są detale. Potraktujcie wasze ciuchy i inne okołożyciowe kwestie jak peryferia, i zastanówcie się, czy będą kompatybilne z tym telefonem. Ten pomimo subtelnych szlifów w bryle dalej jest zdecydowanie większy niż zwykła 15 Pro, i nie mam przekonania, czy mój uchwyt rowerowy zdoła go bezpiecznie chwycić. O tym przekonam się wiosną. Na pewno ogromną różnicę robi tu odchudzenie całej bryły tego telefonu, która jest teraz mniejsza niemal w każdej płaszczyźnie. Niemal, bo 15 jest subtelnie grubsza od zeszłorocznej 14, choć na poziomie w zasadzie niewyczuwalnym. Wyczuwalne są natomiast obłe krawędzie i jak się okazuje, robi to różnicę na plus również podczas trzymania w kieszeni, a dodając do tego jeszcze mniejszą wagę. W efekcie dostajemy telefon odczuwalnie wygodniejszy od poprzednika. Jednak nie samym telefonem w kieszeni człowiek żyje. Tu zacznę od specyfikacji mojej dłoni, bo to będzie dla was bardziej miarodajne. Ta ma 18 cm wysokości od nadgarstka do końca palca środkowego. I 21 cm szerokości od końca małego palca do kciuka po przeciwległej stronie. To nie jest duża dłoń, raczej zaliczyłbym ją do tych mniejszych, co tylko zwiększało moje wątpliwości przed przejściem na iPhone'a w tym rozmiarze. Werdykt jest taki. Do idealnie zdecydowanie dużo tu brakuje, ale do powiedzenia, że jest źle, też jest daleko. Przy moich, że tak powiem, parametrach anatomicznych po tych pierwszych dniach wychodzi na to, że jest akceptowalnie i dalej adaptuje się do tych gabarytów. Tu drugi raz swoje robi niższa waga, subtelnie mniejszy rozmiar i zaokrąglony profil krawędzi, bo wierzcie mi lub nie, ale pod pewnymi względami 15 Pro Max leży lepiej w dłoni niż mniejszy iPhone 14 czy 13 Pro, które te krawędzie mają ostre. Falowanie i spadanie zaczyna się, gdy chcesz coś na tym telefonie zrobić. Na pewno trzeba się przeprosić z gestem przyciągania górnej zawartości ekranu, jeśli chcecie obsługiwać go jedną ręką. Teraz korzystam z niego nieporównywalnie częściej, żeby unikać ekwilibrystyki, która w rezultacie może doprowadzić do tego, że telefon wypadnie mi z ręki. Na pewno gorzej niż w mniejszym iPhone'ie korzysta się z krawędziowego gestu powrotu. Brakuje mi tych kilku milimetrów, żeby nie musieć poprawiać telefonu w dłoni podczas wykonywania tego gestu. Tu rykoszetem dostaje się też klawiaturze, gdyż pisanie jednorącz jest niemal możliwe, a niemal mówię dlatego, że do liter Q, A oraz Z sięgam z trudem i dyskomfortem. Przez to coraz częściej korzystam z opcji klawiatury jednoręcznej, a w każdym razie aktywowałem ją sobie, żeby mieć wybór. Tu jednak narzekanie na klawiaturę skończę, przechodząc do jej drugiego oblicza. Po cichu liczyłem, że większy ekran spowoduje, że na tym telefonie wiadomości będzie mi się pisać lepiej, bez popełniania ciągłych literówek. No i miałem rację, bo pisząc oburącz, redagowanie treści jest mega wygodne, znacznie wygodniejsze niż w mniejszej wersji iPhone'a. To nie jest game changer, ale przy bardziej pragmatycznym niż technicznym podejściu do telefonu, jakie reprezentuje, jednak zrobiło mi różnicę, tym bardziej przy wspomnianych problemach z ciągłymi pomyłkami, jakie miałem. To ogólnie jest dla mnie dziwne, bo kiedy w sierpniu testowałem beta iOS 17, klawiatura działała zdecydowanie precyzyjniej, by potem to zatracić. W każdym razie, na Maxie jest zdecydowanie wygodniej pod tym kątem. Natomiast tak dopowiadając jeszcze jedną rzecz, która dla wielu z Was będzie mieć fundamentalne znaczenie, korzystanie z Maxa jest dla mnie w dalszym ciągu względnie wygodne, bo od dłuższego czasu nie korzystam z dodatkowych etui. O ile w przypadku modelu mniejszego wpakowanie go w i nie zrobili dużej różnicy, tak tu przy moich dłoniach i innych zależnościach po prostu nie wyobrażam sobie telefonu w tym rozmiarze pakować jeszcze w pokrowiec. Myślę, że to dość istotne skryptom w kwestii ergonomii. A poza tym ekran. To taka nieoczywista kwestia, bo większość osób decydujących się na maksa mam wrażenie, że jednak goni za lepszą baterią, a tymczasem ja bardzo doceniłem ekran w tym rozmiarze. Może to już PESEL, który powoli każe mi wszystkie treści skalować do rozmiaru kartki A4? W sumie nie wiem. W każdym razie wszystko zyskało na czytelności, a 120 Hz na takim ekranie robi zdecydowanie lepsze wrażenie, dlatego przeglądanie internetu, sociali, YouTube'a, zdjęć, map, tu w zasadzie wszystko robi się wygodnie. Pod tym względem, Max ma sporo wspólnego z dużym iPadem Pro. No to mamy deser. Tu rzuciłem Pro Maxa od razu na głęboką wodę i choć testy będą jeszcze trwały, to wiemy już sporo. Powiem Wam najpierw, jakie było założenie ich chytry plan. W całej serii 15 iOS 17 pozwala aktywować w ustawieniach optymalizację ładowania z limitem górnym na poziomie 80%. No wiecie, że ochrona baterii i mniejsze zużycie, może trochę ekologia. No okej, okay. jest taka opcja, ale do tej pory traktowałem ją jako klasyczną mowę trawę. Tu zapaliła mi się jednak lampka, bo o ile w życiu nie przyszło mi do głowy, żeby aktywować tę opcję w modelach mniejszych, no szanujmy się. Tamto ja walczyłem o każdy zaoszczędzony procent, więc nie szarżowałem. To jednak, w przypadku Maxa, why not? Ktoś z Was zainspirował mnie kiedyś w ten sposób w komentarzu. Gość porwał się na aktywację tej opcji właśnie w tym telefonie. I na tyle mocno zapadło mi to w pamięć, że postanowiłem od samego początku tak z niego korzystać. No to mam blokadę na 80%, a do tego dorzuciłem jeszcze dodatkowe ciężary, korzystając z sieci komórkowej w trybie 5G. ON, czyli takim, który nie oszczędza baterii. Po prostu zawsze i wszędzie szuka sieci 5G, żeby zmaksymalizować wyniki pobierania. No i moi drodzy, na tę chwilę wygląda to tak. Że telefon odpięty standardowo od ładowarki w okolicy 8 wytrzymuje mi w takim scenariuszu do godziny 20 lub nawet dłużej. Wyniki, które wam przedstawiam, mogą być trochę mylące, szczególnie tam, gdzie czas użycia na ekranie wynosi nieco ponad 3 godziny. Te wyniki zbiegały się jednak z intensywnym korzystaniem z bezprzewodowego CarPlay'a w samochodzie, co dawało baterii mocno w kość. Zbierając to wszystko razem, mogę powiedzieć, że jestem podbudowany. No bo, tak, to ja mogę ze smartfona korzystać, a najlepsze Chyba jeszcze przede mną. Po zakończeniu nagrywania tego filmu opcję ładowania do 80% wyłączę, gdyż bardziej służyła mi jako case study, a sieć komórkową raczej przełączę albo w tryb 5G auto, albo samo LTE, które dotychczas w zupełności mi wystarczyło. W każdym przypadku wydajność na jednym ładowaniu wzrośnie i to będzie temat, który poruszę już w pierwszej pełnej recenzji, gdzie wrócę do Was też ze zdjęciami i filmami. W każdym razie, pierwsze wrażenie jest pozytywne, a za chmur wreszcie wyszło słońce. Metaforycznie. To pierwsze wnioski, jakie się nasuwają. Trend na duże i jeszcze większe ekrany będzie rósł w siłę i nie ma na to siły. Potwierdzają to choćby wyniki sprzedaży 14 Pro Maxa, który był najchętniej kupowanym iPhone'em w poprzedniej generacji, mimo że był też tym najdroższym. Poza tym ten trend podsycają sami producenci, dostarczając flagowce, które w mniejszych rozmiarach nie są w stanie dźwignąć hardwareu. Jaki w nich siedzi? A umówmy się, że zakusy Apple na gaming, w połączeniu z wkraczającą na smartfonowe salony sztuczną inteligencją, będzie tylko podwyższać temperaturę wewnątrz każdego przyszłego urządzenia. Jeśli Apple nie zrobi w kolejnych generacjach czegoś, co energetycznie zbliży mniejszy model Pro do Maxa, to będzie po prostu bieda. Już teraz jest tylko OK i to z 3-miesięczną zwłoką. Może to też z tego powodu przebąkuje się powoli o zwiększeniu przekątnych obu modeli iPhone 16. I może w tym szaleństwie jest jakaś metoda. Ja w każdym razie po pierwszych dniach z Maxem nie widzę przeciwwskazań, zresztą tak samo jak w lekkim pogrubieniu tych telefonów, żeby zmieścić w nich większe ogniwa. Tymczasem pamiętajcie, by podzielić się swoją opinią na temat Maxa w komentarzu. I ogólnie napiszcie, co myślicie o telefonach w takim rozmiarze. U mnie jest z tym lepiej niż myślałem. A. I jest też coś jeszcze. Ale to, to może innym razem. I pamiętajcie, nigdy nie mówcie nigdy. Czołem!